Witajcie wszyscy, kochani przyjaciele. Dziś wielki dzień, wspaniałe wesele.
Teraz czas, by dowiedzieć się wszystkiego, co musiało się stać, by doprowadzić do dnia dzisiejszego.
No bo bynajmniej nie czeskiej czy warszawskiej.
Tylko tej Szczercowskiej dochodzącej do łaski.
Tutaj rozpoczęły się przyjaźnie trwające latami. Pojawili się ludzie, którzy przez tę opowieść często plątali się pod nogami.
Na północnym zachodzie, 270 kilometrów dalej, toczyło się inne życie w wioseczce małej.
W latach 80. we wsi dwóch ludzi miało syna, Przemysławem zwanego.
Pewnego dnia ich drogi się skrzyżowały. I tutaj historii zaczyna się kawał cały. Odpowiedzcie teraz na kolejne pytanie. Gdzie Martyna i Przemek wymienili pierwsze zdanie?
Razem chętnie rozwiązują
i bardzo się w to angażują.
Do grupy wspólnie należą, czasem z trudnymi zagadkami się mierzą.
Martyna zawsze troskliwa osoba. No i nigdy nie ucierpiała żadna krowa.
Wszyscy mają barierki w basenie.
Michael, Trevor i Franklin G. mogą mieć z nią czyste sumienie.
Na uniwersytecie 5 lat studiowała, a na winko z koleżankami popijała.
Potem oboje wyfrunęli po Martyny studiach właśnie, by wspólnie zamieszkać przy ulicy.
Od lat wielu łączy ich miłość do muzyki. Marter uważnie słucha, a Przemo uczy praktyki.
Przy swoim spędzają liczne wieczory.
To ich sposób na wzajemne zaloty i amory.
Przeróżne koncerty też razem zaliczają, gdzie przy dźwiękach kompanii słuchają.
A bardzo chętnie też by się wyskakali, gdyby z Holandii do Polski przysłali.
Yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever.
Snem było życie, dopóki ty nie pojawiłeś się wtedy w nim. Obudzić chcę się wreszcie, lecz nie.
On chce, to wiemy, bo na górze pewnej on klęknął na kolanko.
Ona w bluzce zwiewnej.
I zapytał jej, czy żoną jego zostanie.
A ona pozytywnie odpowiedziała na jego pytanie.
Widok był piękny, a pora magiczna. Wokół zgromadziła się liczba liczna.
Odśpiewali im koncert w zachodu słońca porę, a góra się nazywała.
Mieliśmy to szczęście towarzyszyć im na różnych życia etapach. Być przy wielu sukcesach, ale też i klapach.
I tak oto spotykamy się razem w tym cudownym dniu.
By świętować tę miłość do rana, do utraty tchu.
Życzyć z głębi naszych serduszek,
żebyście szeptali zawsze do swych uszek.
Abyście szacunkiem i miłością wspólnie się darzyli i razem w szczęściu wspólnie długo żyli.